Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. E, gorąco, jak widzicie, jestem rozgegolon-, rozgegolona, tak to się mówi? Rozgegolona. E, mam, e, dość duży taki właśnie, e, dekolt i, i w sumie jest mi ciepło, dlatego że wróciłam z pracy. Em, za oknem jest, jak wiecie, zima, mróz, <laughs> em, śniegu mnóstwo, bałwana można iść ulepić, chociaż już nie do końca, e, niebawem już tego śniegu nie będzie, także mm, no, za chwilę on zniknie i po prostu będzie po zimie w Wielkiej Brytanii. Póki co jeszcze można wykorzystać tę szansę i pozjeżdżać sobie na sankach. <laughs> Em, dobra, ale ja nie o pogodzie przecież, oczywiście. Jak nie ma się o czym gadać, to się gada o pogodzie. Wypróbowuję dzisiaj moją nową kamerę, także mm, może to nie jest żadna profesjonalna kamera, to jest kamera do vlogowania, do blogowania. Jest to, e, kamerka Sony, e, bardzo fajna, poręczna, można ją ze sobą wszędzie zabierać i ja stwierdziłam, że jak mi się tamta zepsuła, to dlaczego by nie kupić sobie kamerę, którą mogę po prostu ze sobą nosić, no i, i, i będzie mi wygodniej, żeby dla Was czasem coś ponagrywać. Ta jest fajna, poręczna i myślę, że będzie robiła to, co powinna robić taka kamera właśnie do tego, żeby do Was pogadać. No i ja stwierdziłam tak sobie w autobusie jadąc z pracy, że mm, troszkę sobie dzisiaj pogadam do Was i co z tego wyjdzie, sami ocenicie, jeżeli będziecie mieli okazję, em, obejrzeć ten filmik do końca i ochotę oczywiście, to jest najważniejsze, no to będzie mi bardzo, bardzo miło. E, jeżeli nie, no to nie, trudno. <laughs> W każdym razie stwierdziłam, że do Was pogadam i tak sobie dumałam, na jaki temat mogłabym pogadać. Przepraszam, odbija się światło, tutaj mam zapaloną taką dużą lampę, także wybaczcie, ale po prostu muszę mieć okulary na oczach. Muszę mieć, dlatego że, e, ślepnę. Mhm. Starość nie radość, kochani. E, <laughs> I po prostu źle się czuję, głowa mi pęka, jak nie mam okularów, dlatego stwierdziłam, że jednak, em, przepraszam, ale musicie wytrzymać. Dobra, tyle słowem wstępu. E, moi drodzy, ja dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który już sobie zaplanowałam jakiś czas temu. Właściwie mm, dumałam nad tematem tego filmu i stwierdziłam, że jednak muszę go w końcu nagrać. Dzisiaj wróciłam z pracy, może nie jestem jakoś tak strasznie zmęczona, mimo tego, że muszę wstawać wcześnie rano, to jednak, em, wiadomo, że <laughs> człowiek, e, niewyspany to do końca nie jest, e, jakoś tak, em, pozytywnie nastawiony do życia, ale wręcz przeciwnie, ja dzisiaj, mimo tego, że wstałam wcześniej o piątej, e, i, i miałam tak naprawdę, mm, dobry humor, mimo tego, że u nas jest dziś Blue Monday, słuchajcie, jak to kiedyś ogłosił, e, w dwa tysiące czwartym roku pewien, e, psycholog. Mm, Powiedział, że właśnie ten poniedziałek, który przypada na dziś dzień, tak, czyli dwudziesty pierwszy dzień stycznia dwa tysiące trzynastego roku, bo tak naprawdę jest to mm, pierwszy poniedziałek, tak? Pierwszy poniedziałek ostatniego pełnego tygodnia chyba w styczniu, na tym to polega. W każdym razie dziś jest Blue Monday, czyli najbardziej depresyjny dzień w całym roku. I większość w ogóle, słuchajcie, mm, <laughs> większość Brytyjczyków tak się nastawia do tego dnia, że właśnie przed tym Blue Monday, czyli tym niebieskim poniedziałkiem, tym koszmarnym dniem, już sobie ustawiają pewne rzeczy w głowie, że coś im się nie uda, że będą mieli depresję i będzie w ogóle źle. Najlepiej to w tym dniu być uśmiechniętym, rano wstać, uśmiechnąć się do siebie, być e, pełnym pozytywnej energii, pozytywnego myślenia, zaparzyć sobie jakieś ziółka, herbatkę, meliskę, być może e, komuś pomoże. No i oczywiście absolutnie się nie stresować. Jeżeli e, komuś się poprawi humor, na przykład może wyjść na zakupy, może zrobić coś szalonego, może zadzwonić do kogoś, pogadać sobie z kimś i po prostu poprawić sobie humor i absolutnie nie myśleć o tym, że jest Blue Monday, czyli ten dziadowski e, poniedziałek, który ma być tym strasznym, tragicznym dniem. Obs- absolutnie nie ma mowy. Słuchajcie, i wiadomo, że jak myślimy tak o czymś e, negatywnie, to tak naprawdę to jest tylko źle dla nas, bo myśląc o czymś negatywnie, tak samo ym, robiąc coś i, i myśląc o tym, że to się nam nie uda, sami wywołujemy wilka z lasu, czyli po prostu y, sami doprowadzamy do tego, że tak naprawdę to, co robimy i myślimy o tym, że to o, nie uda się, nie uda się nam po prostu i tyle. Dlatego absolutnie tak nie myślcie, bądźcie pozytywni i absolutnie nie przejmujcie się jakimiś tam bezsensownymi, y, narzuconymi odgórnie przez jakichś psychologów, psychiatrów, y, Bóg wie jeszcze kogo, y, gośćmi, którzy sobie wymyślają taki dzień, że ma być najbardziej depresyjny. A ja mówię, nie, dwudziesty pierwszy dzień stycznia roku dwa tysiące trzynastego jest najlepszym, najfajniejszym dniem w całym roku i koniec. O, kropka. <laughs> I tak myślcie też o każdym dniu. I właśnie dzisiaj w sumie chciałam z wami porozmawiać na inny temat, ale teraz powiem szczerze, że przyszedł mi na myśl całkowicie inny temat, więc e, myślę, że <laughs> to jest w ogóle dziwne strasznie, bo ja przychodzę do was z jakimś tematem, który już mam gdzieś tam ułożony w głowie, a tu nagle wyskakuje mi z tego, co do was mówię o tym Blue Monday, całkowicie inny temat i nie wiem, czy to w ogóle ma sens, żebym ym, dalej kontynuowała temat ym, depresji, jaką być może ktoś z was posiada w danej chwili, ale czemu nie? Dobra, e, czemu nie? Słuchajcie, hmm, jak już tak rozmawiamy otwarcie, właściwie monologujemy, ja monologuję, to stwierdziłam, że ja wam, wam po prostu poopowiadam o, o tym, żeby mieć po prostu takie, a nie inne podejście do życia. <laughs> O co chodzi, kochani?
Tak, w sumie widzicie, nie przygotowałam się teraz do tego tematu i głupia ja zaczynam po prostu temat, który tak naprawdę powinnam sobie przeanalizować, zanim zacznę coś do Was mówić, bo jak coś palnę, to już potem nie będę mogła tego odkręcić, tak? To idzie wszystko w eter, nie mam zamiaru tego w ogóle montować. Chyba nie, nie, nie będę tego montować. Poleci tak jak leci. Nie chcę też się za bardzo rozdrabniać, ale słuchajcie, może ten filmik będzie miał z piętnaście minut, wybaczcie mi. Ale wiecie, ja jestem gaduła straszna i u mnie to jest coś takiego, że jak zacznę gadać, to nie mogę skończyć, ale czasami trzeba mnie po prostu palnąć w łeb, żebym zastopowała. Dobra, okej, w ogóle, co ja miałam powiedzieć? Aha, depresja, depresja. Jak się jej ustrzec? Widzicie, e, mamy taką, a nie inną aurę za oknem. Niektórzy, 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 niektórzy z Was lubią zimy, niektórzy z Was uwielbiają ten biały puch, który gdzieś tam okrywa dachy domów, jest w ogóle pięknie. E, nie jest zielono, bo, bo, bo drzewa niestety liście wszystkie zgubiły gdzieś tam po drodze <laughs> przy innej porze roku, więc e, tak naprawdę te, ten śnieg zakrywa te drzewa i wygląda to wszystko pięknie, rzeczywiście bajkowo. De facto najładniej wygląda zima, taka prawdziwa zima, w tych zimowych krajach, gdzieś, gdzie naprawdę są minusowe temperatury i ten śnieg sobie długo, długo leży, ale również w naszych pięknych polskich górach, gdzie naprawdę można się zakochać w krajobrazach, jakie są tworzone przez te wspaniałe właśnie mm, widoki, które, no, które po prostu mamy na co dzień, jak tam jesteśmy, czy też patrząc przez okno, właśnie mieszkając gdzieś na wzgórzu, w jakimś fajnym domku, w góralskiej chatce, patrząc na te niesamowite, białe, cudowne krajobrazy, zawsze człowiekowi się aż chce żyć i zdobyć jakiś szczyt. No i patrząc właśnie na te góry, myśląc o tych szczytach, powinniśmy też myśleć o sobie. Pomyśleć o sobie, ponieważ tak naprawdę każdy z nas może zdobyć szczyt. Niekoniecznie szczyt góry, tak w pełnym tego słowa znaczeniu, ale szczyt i pewien cel, który sobie wyznaczymy, który sobie wyznaczymy i będziemy do niego po prostu um, iść do przodu. Oczywiście czasami bywa tak, że się potykamy po drodze i ten cel być może gdzieś tam mm, się, może my się zagubimy i gdzieś tam ten cel tak samo zagubi się i w tym momencie tracimy jakby taki samozapał, samozaparcie i nasza tak naprawdę ochota i motywacja do, do tego, żeby dobrnąć do tego celu, w tym momencie się kończy i co? I co robi dalej? E, wiecie co, ja wiem, że tak łatwo powiedzieć, nie poddawać się, rób, róbcie to, co chcecie, róbcie to, co kochacie, ale wiem, że jest to ciężkie. Sama wiem po sobie, że naprawdę można dostać depresji i dostać kompletnego świra, myśląc ciągle o jednej rzeczy i, i po prostu uważając, że to musi mi się udać. I to wcale nie ma być, że po, tu, po trupach a do przodu, ale po prostu musimy czegoś bardzo pragnąć, żeby coś osiągnąć. I w tym momencie, jeżeli mamy jakiś cel i powiedzmy, że Widzimy gdzieś tam e, czubek jakiejś góry, na którą się chcemy wdrapać i ten czubek jakiejś góry to jest nasz cel, który musimy osiągnąć. Idąc po tej górze do góry, po tej górze do góry, masło maślane, idąc po prostu, mm, wspinając się po kolei, idąc do tego celu naszego, do tego czubka, e, czubka, <laughs> e, góry, czasami ześlizgujemy się na dół, spadamy gdzieś tam, zaczepiamy się o coś po drodze i znowu idziemy do góry. I to jest tak, że czasami nam się potyka noga, coś mnie swędzi nos, gdzieś nam się potyka noga, czy po prostu sami gdzieś popełniamy jakiś błąd, no i wracamy do punktu wyjścia i okazuje się, że, że coś jest nie tak i musimy zacząć wszystko od początku. O, coś mnie naprawdę swędzi ten nos. No i tak, i co robimy w tym momencie, kochani? Jeżeli często właśnie mamy takie chwile zwątpienia, czyli po prostu osuwamy się po tej skale, po tej górze w dół i myślimy sobie, jednak mi się to nie uda, ten cel, który chcę osiągnąć, chyba jednak mi nie wyjdzie. Nie, tak nie możemy postępować. Nie możemy absolutnie myśleć negatywnie, bo jeżeli będziemy myśleć negatywnie o danym celu, który mamy do zdobycia, o tej danej górze, czubku góry, który gdzieś tam czeka na nas, tylko jest, jak patrzymy, to jest hen, hen daleko, to nie możemy myśleć tak, że poddam się i może inny razem zdobędę inną górę. To może być pocieszenie, że jeżeli na przykład spadniemy już całkowicie gdzieś tam w przepaść i nam się naprawdę noga powinie i coś nam się nie uda, to możemy w tym momencie pomyśleć w taki sposób, że jednak może to nie ten szczyt, który sobie wybrałem za osiągnięcie tego szczytu. Po prostu może powinienem, powinnam pomyśleć nad inną, mniejszą górką i zacząć właśnie od takich mniejszych stopni, żeby spróbować dobrnąć do tego celu. W życiu mamy właśnie tego typu góry, lodowce, gdzie naprawdę musimy gdzieś tam czasami się turlać w dół i potem z powrotem ciężko wchodzić i, i okazuje się, że ta góra nie jest tak na skos, tylko okazuje się, że jest totalnie pionowo i w tym momencie wdrapujemy się, wdrapujemy ten szczyt. Wiem, że to brzmi tak dziwnie metaforycznie, ale staram Wam się uzmysłowić, że często właśnie no, nie jesteśmy w stanie po tej pionowej górze się wspiąć na samą górę, dlatego że jest ona, no, mimo tego, że ten szlak jest prosty, to jednak em, droga okazuje się zbyt trudna do pokonania, bo nie mamy oparcia gdzieś. Często właśnie pomoc od kogoś innego też nam pomaga. I tak samo, że na przykład ktoś nam poda, nie wiem, rękę gdzieś na tej górze po, po drodze, ktoś nam em, powie coś miłego, to jest motywacja, motywacja, którą po prostu po drodze em, do tego, żeby dojść do tego celu, zdobywamy. I tak naprawdę motywacja jest głęboko w nas ukryta e, i musimy ją po prostu wypchnąć z siebie i postawić sobie ją za za pewien właśnie cel, który będzie mnie motywował do osiągnięcia kolejnego celu, czyli tego już na samej górze. Wiem, że to brzmi zawile, ale mam nadzieję, że osoby, które, mm, które mnie oglądają, rozumieją, o co mi chodzi. Powiem krótko. Góra, którą chcemy zdobyć, możemy ją zdobyć, jeżeli czegoś bardzo pragniemy, jeżeli się będziemy motywować, odpowiednio będziemy się do czegoś przygotowywać, nie będziemy myśleć pesymistycznie, a wręcz przeciwnie, będziemy myśleć optymistycznie o danym celu, który chcemy zdobyć, to na bank to zdobędziemy, słuchajcie. Oczywiście nie można mm, robić sobie krzywdy po drodze, jak mówiłam, iść po trupach do przodu, chociaż często właśnie tego typu drogi ludziom y, udają się i te osoby je pokonują, ale to naprawdę trzeba mieć mnóstwo siły w sobie, żeby pokonać właśnie taką drogę, która jest usłana różami, czy też nawet kolcami od tych róż. I często chodzimy na bosaka i właśnie gdzieś tam się w te kolce wdepniemy i po prostu nas boli, ale idziemy dalej. Dlatego myślę, że to wcale nie chodzi o to, żeby po trupach a do przodu, czy też po kolcach a, a do przodu e, dojść do płatków róży, ale po prostu trzeba mocno czegoś bardzo pragnąć i chcieć, żeby to osiągnąć. I wiem, że ja to potrafię i wy też to potraficie. Wy to potraficie, dlatego że mm, każdy człowiek, jeżeli czegoś pragnie i chce, to i tak to osiągnie. Jeżeli czegoś tak naprawdę w życiu mm, chcemy, chcemy dowieść sobie, chcemy pokazać, że potrafimy coś osiągnąć, że mm, życie wcale nie jest takie trudne do przejścia i, i my potrafimy się borykać z problemami, tak naprawdę te problemy nie są dla nas straszne, no to na pewno nam się uda. Musimy czegoś bardzo chcieć, bardzo mocno pragnąć i szczerze pragnąć. Nie z zazdrości, nie z zawiści, tylko po prostu z miłości do siebie samego. Bo żeby coś osiągnąć, musimy siebie najpierw pokochać, musimy siebie zaakceptować, musimy patrzeć na to, co zdobywamy przez pryzmat ym, różowych okularów, czyli po prostu tak, to jest mój cel, ja go osiągnę i myślę, że dotrę do tego celu, dotrę do tej, do tego czubka, tej góry, która jest nawet górą lodową, totalnie zlodowaciałą i będę się ślizgać na dół i, i będę szła do góry, czy szedł, ale uda mi się i, i dojdę na czubek tej góry, czyli dotrwam, dotrwam. I często właśnie ludzie łapią depresję, łapią doły, jest im źle, bo coś im się nie udaje. Ale po co? Po co? Jeżeli, jeżeli nam się nie uda, jak mówiłam, zdobycie tej góry, to poszukajmy jakiegoś mniejszego pagórka, który na pewno uda nam się zdobyć. I zaczynajmy od takich małych, tycich właśnie prób wspinania się do góry, po kolei, po szczebelkach.
No, góry nie mają szczebli, <laughs> ale przypuśćmy, że to może być też drabina, <laughs> czyli znajdźmy tę niższą drabinę z mniejszą ilością szczebli i zacznijmy właśnie wspinać się po niej. Dopiero potem jakby utrudniajmy sobie w życiu w pewnym sensie, utrudniajmy, ale może nie tyle co komplikujmy, ale utrudniajmy to, że im wyżej, im większa, wyższa, czy drabina, czy też góra, góra, czy też jakiś cel do osiągnięcia, tym potem większa satysfakcja, jak już jesteśmy na czubku i ten cel osiągniemy, wtedy możemy odetchnąć i co? I okazuje się, że udało nam się, jesteśmy the best. Także kochani, miał być o czymś innym film, nagram o czymś innym za chwilę, a ten filmik przesyłam Wam z pozytywnymi wibracjami, specjalnie dla Was, bo stwierdziłam, że właśnie często trzeba takiego kopa sobie dać, takiego kopa zasunąć w dupsko, żeby naprawdę poczuć się jednak silnym człowiekiem i że my potrafimy osiągnąć cel. Musimy tego bardzo tego chcieć. To byłoby na tyle. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i życzę powodzenia. Wspinamy się razem, wspinamy się do szczytu, idziemy do celu. I co? I go osiągamy. Pa!